Tysiące stworzeń będą walczyć ze sobą, a my będziemy rywalizować o to, kto wygra 100 zł. Już drugi raz.
A, gramy o 100 zł, jeśli byście nie wiedzieli.
Co?
Ten, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa 100 zł.
W pierwszej walce zmierzy się 300 zombie versus 600 pillagerów. Zombie wytypowali Plumi i Flameusz, natomiast pillagerów Felipeza, Mateusz, Furson oraz Shiba.
O dziwo pillagerowie się sami nie zabijają na
Nie strzelają.
No, zostało to naprawione.
początek.
Co ty gadasz?
A czemu ty nie powiedziałeś tego na początku?
<laughs> No, a czemu miałem to mówić?
Ale
Ej, one w ogóle chyba nie
A, nie wiem.
jesteś
strzelają.
Nie, strzelają, strzelają, zobacz.
odklejony.
Ty, strzelają bez kitu.
Ej, dobra, zombiaki są tak rozjechane, ale was w konia zrobiłem, niesamowite to jest.
Ej, chuj to jest.
Ja
Ej, ale pillagery padają, a zombiaki
Zombiaki
Dobra,
nie.
wygrywają.
dobra, spokojnie.
Nie no, pillagerzy mają za duży cooldown przecież.
Ale on nie kajtują w ogóle.
Zombiaki ich rozmiotą. O czym wy mówicie?
Ej, no faktycznie, kusza ma większy cooldown niż łuk. Ale to jest głupie.
No.
<laughs> Nie, absolutnie.
Te pillagery się nie cofają do tyłu, bo szkielety to kajtowały ładnie wcześniej.
No i co?
Tylko pillagerzy chyba są głupi, wiesz, tak mi się wydaje. Chociaż nie mam pewności. Ej, ale padło
Tak, są.
Głupi to mocno.
25 pillagerów i tylko 4 zombiaki.
I dwóch, no nie jest za przyjemnie.
Spoko.
A z tyłu są jeszcze zombiaki z łopatami, to jest nie fair.
Taką klapę.
Ej, czy naprawdę każda jednostka strzelająca w tej grze Minecraftowej jest do
Te, dwa,
Tak.
kitu? Biblet chuj.
Ja uważam, że powinni banerami nawalać.
Ja uważam, że mogliby zdjąć te banery, bo mnie denerwują.
6
No nie, no już
O!
do 100.
100 pillagerów, 7 zombiaków padło.
Ale zobacz, te zombiaki muszą mieć takiego loła, stary, nie wyobrażasz sobie nawet, jakie one muszą mieć loła.
To jest żart. No właśnie, wydaje mi się, że nie muszą.
A, zombiaki.
Zombiaki padają już równo z pillagerami.
Ta, no, tylko że villagerowie są
No, nie powiedziałbym.
<laughs>
200 do przodu.
Nie podoba mi się to, że tak się rozłożyli.
Patrzcie, jest prawie tyle samo pillagerów, a zobaczcie, jak jest bossbar przechylony.
Ej, teraz trochę to jest nie fair.
Ale są jeszcze te z łopatami. No i popatrz, jak są rozjeżdżani.
<laughs> Nadchodzą z łopatami.
<laughs>
Dobrze, bo oni są coraz większej linii, to jest dobre dla pillagerów.
A czy to totalnie bez różnicy, one i tak nawet nie może nie nadążają naciągnąć kuszy.
Dobra, zombiaki wygrały, zombiaki wygrały.
Dobra, co ty mówisz? No strzelają przecież.
Nie, boss bar ucieka.
No. Popatrz, jaka totalna deklasacja.
Ej, zombiaki wygrywają. Zombiaki wygrywają.
Dobra, znowu Flameusz będzie pierwszy, na prowadzeniu będzie w pierwszych rundach.
Pa, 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 pa.
Nie no, dzisiaj są aspiracje, żeby wygrać 100 zł.
Ale to była łatwizna, wam powiem.
Ej, to z jaką przewagą zombiaki? Padło mniej niż połowa zombiaków, zombiaków było 300. Przecież
Łatwiutko.
O, ty gadasz.
to jest głupota, no te zombiaki są nie do pokonania w Minecrafcie.
Nie.
Wygrały zombie. W drugiej walce zmierzy się 1000 Wither szkieletów versus 5 zmutowanych endermanów. Na Wither szkielety postawili Mateusz oraz Shiba, natomiast na zmutowane endermany Felipeza, Furson, Plumi i Flameusz.
Ej, ale jest
Ja też.
Ja również.
13 Endermanów.
On się wkurzył, jak podarze w nikogo.
Stawiłem, że żałuję.
Endermany krzyczeniem zadają damage, a Wither szkieletom jakoś nie zadają damage'u. A dobra, jednak zadają, <laughs> jednak zadają.
Ty, zadają, zadają!
Ja myślę, że Enderman tutaj rozpyka łatwiutko.
Ale... Tak, ale patrzcie, jak mało 5 Endermanów ma HP na bossbarze, nie? Chociaż HP też chyba się zmniejsza równomiernie, nie? Endermanów.
Mniej więcej równo cały czas jest.
No, no, no.
Ale trzeba pamiętać, że Endermany mają totalnie OP finisher.
To prawda.
Nie wiem, czy ktoś o tym pamięta, więc jak ktoś...
Finisher. Jeden Enderman zginie i wtedy zginie
A pamiętam, jak
No...
połowa szkieletów i wtedy reszta
wtedy zaczął ich wciągać.
Tylko byle swoich nie wciągnął.
rozpyka.
Ale już połowa.
Ej, ale już prawie połowa padła.
Teleportowałby się. Proste.
Ale patrzcie, ale Endermany muszą mieć też z połowę HP, no bo... No, bossbar stoi mi...
Ej, padł jeden, padł jeden!
Padł jeden! Ale patrzcie, jak on bierze w kółko teraz milion osób.
Gdzie ten damage?
No, <laughs> jest damage, jest damage.
Oj.
Jezu, ile on złapał!
O kurde, ale szybka walka nagle.
To jest.
<laughs> Jak odlagowało.
Yeah.
Łatwiutko.
Ej, padł kolejny.
Jak krzyczą wszystkie!
Dobra, wygrał, no mutant Enderman OP. Ale drze się głośno!
Ty, jeden Enderman został!
Ej. No.
Chyba. A nie, nie, trzech.
Nie, trzech. Uciekli sobie poza, <laughs>
Uciekli.
No
A.
No
nie.
poza mapę.
nie.
Co? Proste.
Wygrały mutant Endermany. W trzeciej walce zmierzy się 500 Blazów versus 30 zmutowanych szkieletów. Blazy wytypował Felipeza, a zmutowane szkielety Plumi, Furson, Mateusz, Shiba oraz Flameusz.
Dobra, ej, ale o jak one skaczą.
Ty, już popadało 30! Co jest?
Blazy
Ale już.
To jest.
podpalają, to było coś z zaczynania puszczenia, bo one się będą cały czas palić, Blazy, nie?
Oj, ogień.
I to będzie OP.
Tylko że taki był tam szkielet ma
Co?
Oj,
Co się
Szkielety
oj, oj, oj!
dzieje?
harcują, po lesie szarżują.
No nie!
To niezła
Totalna deklasacja.
Blazy strzela i
deklasacja.
Oj, Filipek!
walka wciąż trwa.
Ej, co się dzieje?
No i co?
Wyrównana walka!
Ale jajca.
Ej, no myślałem, że będzie bardziej
Jazda.
Szkielety harcują.
wyrównana, no co jest? Ej, czemu Blazy w sekundę padły i zostały zdeklasowane? Co jest?
Co, arena się pali.
No bo te mutant szkielety mają klif przecież, przestrzelają po prostu przez te blazy.
Znaczy powiem ci tak.
Klaczuj!
Szkielety są OP. O, oj, oj.
XD, ale jaja!
Chyba nie padł żaden szkielet.
Wygrały zmutowane szkielety. W czwartej walce zmierzy się Yeti versus 100 Endermanów. Yeti wytypowali Felipeza i Shiba, natomiast Endermany Plumi, Mateusz, Furson oraz Flameusz.
Jak zasuwają, pa, to.
No.
Zobacz, on ich zmiecie, on zmiecie ich.
To...
Zobacz.
Ło, co jest?
Co kurde, co jest? Jak się...
On ich zmiecie.
Co jest?
Ej, jak się
Wiedziałem.
No ale zdenerwowano, oni go nawet nie uderzą.
wyroztepały wszystkie.
Co jest?
Zmiecie.
Ej, no to dobrze, no to Yeti wygra, no ja obstawiam Yetiego, ale zobacz
To jest.
Co?
nowy
Bijcie go szybko,
Nie sądzę.
bambole!
bijcie!
Ja myślę, że Yeti przegra, Yeti przegra.
Ej, gdzie on wchodzi? Gdzie ty idziesz?
Nie sądzę, że...
Siedzę kurde u góry, no schodźcie na dół.
Bo go nie widać.
Ej, proszę.
Nie widać go.
No i dobrze, przegraliście, Yeti wygra to.
Za barierami są.
Napierdolcie.
Ej, no bij ich! Bij ich! Finiszuj ich, proszę cię!
Uciekać!
Szybko!
Dawaj.
Proszę cię, wygra!
Nie, teraz nie bijcie,
Nie!
Nie!
Wygra!
Jazda, jazda, jazda.
Dobra, ich jest, żeby go zabić.
Do zera, do zera, lamusów, bij ich, błagam cię, zrajdźuj się jeszcze raz!
Proszę,
Patrz, patrz, patrz,
Proszę.
szybko!
patrz, patrz, patrz.
Proszę.
Ej, on się roztapia, z niego deszcz leci!
Nie!
Ej, no na kogo ty się
Dawaj, dawać!
Nie.
triggerujesz, gościu?
Dziki, proszę, nie!
Dawaj, nie.
Ostatni hicik!
Wygraj!
Tak.
Nie!
Wygraj!
Nie.
Tak.
Wygra! Proszę!
Nie!
Nie, pan!
Tak!
Co za nob!
Nie!
Wygrały Endermany. W piątej walce zmierzy się 50 krokodyli versus 10 zmutowanych zombie. Krokodyle wytypowali Felipeza, Shiba oraz Mateusz, a mutant zombie Furson, Plumi i Flameusz.
50 krokodyli jest?
Aligatory są OP.
Ja obstawiam aligatory.
Ja obstawiłem
Tak?
No.
zombiaki.
Ja zombiaki.
Jaki no?
Ja też obstawiałem aligatory.
No bo aligatory miały dosłownie równo HP co zombiaki, a jest ich więcej, więc wydaje mi się, że aligatory, nie wiem, mam jakoś tak wrażenie,
Ja też.
No.
że mogą wygrać.
Skąd miałem wiedzieć, że aligatory mają tyle HP, halo?
Ty, aligatory
Co wy robicie, zombiaki?
Powiem tak.
gryzą!
One tak trzymają w buzi, widzicie? To jest OP.
Aha.
Ej, ale to jest bez sensu.
Ci powiem tak, ja obstawiam przeciwieństwa.
Widzę, że jak one złapią je do buzi, to już nie ma szans.
Nieskończoność.
No właśnie, jak złapią, to potem kolejny łapie i tak w kółko.
Ty, ale one grają jak Najman.
No, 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 <laughs> moce, moce. No to jest, no jak wedni honorowo, trzymają je w buzi i wygrywają.
Niehonorowo. Wow. No jak Najman, nie wiem co.
Gryzą za kolano.
Ty, ale dzięki temu zombiaki nawet nie mogą respić tych małych zombiaków.
A
Ale lipa.
<laughs> To obstawię zombiaki.
ja niestety.
Niestety ja.
<laughs> Ale nowy.
Ale lipa.
Ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec.
Tata, nie koniec,
Logo herbata,
Nie no, koniec.
proszę cię.
no.
<laughs> Wstawaj!
Ej,
Ten
Drzemkę se robi na polu walki,
Furson próbował sprankować, nie?
zombiak rozpyka.
proszę cię.
Pa to.
Jakieś OP
To.
Furson próbował
techniki.
Ej,
sprankować, a dał wygrać, a
Ba, jakie malagi.
turbo P.
nam punkt.
No i...
Dobra.
Krokodyle wygrały. W szóstej walce zmierzy się 1000 zombie Versus zmutowany rycerz. 1000 zombie wytypowali Plumi i Furson, a zmutowanego rycerza Felipeza, Shiba, Flameusz oraz Mateusz.
Idźcie się bić, panowie!
Ale zepsułem w tym momencie.
Moja armia, Zanarnie.
Ale dobrze, nie rusza się. To one podejdą, zajmą pozycję i na raz.
Oni cię
Zaraz go obudzą.
O, wstał, stary, wstał!
Ty, całkiem spory damage mu biją.
Rękę do mnie wystawił.
A to tego typu walka.
<laughs>
A, wiedziałem, że ma topór.
Ej, ale on ich nie dosięga.
No, ta nie dosięga, nie
To nie dosięga.
O.
dosięga.
<laughs>
Ej, on ma diamentowy miecz w plecach wbity. Jakiś zombiak mu zaraz wyciągnie i go...
Dużo zombiaków jeszcze i jeszcze coś zostało. Nie przejmujcie się hejterami.
<laughs> Ale duży damage też zadały przy okazji.
Zobacz, jaki stary jest OP, no.
A, gra.
O!
Ale dziabnął.
A on się teraz
Tak.
O, zadali mu
obraca?
U, zadały!
dipsa! Tako! Tako! O kurde, chyba umrze z 200 zombiaków.
I pewnie zabił wszystkich. Co?
<laughs> Znowu.
O?
Ponad 100 zombiaków na hita. I kolejny hit.
Co jest?
Przemocy ten... <laughs> Przemocy ten ziom jest.
Ale jak go otoczą, to ma przewalone chyba.
No jak ładnie go otoczą, to ta, bo będzie zabijał tylko z jednej strony.
No nie wiem, no nie wiem.
Ale na razie źle robią.
Ale już, no trochę już go otoczyły, nie?
Ja pierdzielę, ale
O! O!
O, bicie, bicie, bicie!
farma, ale farma.
Plecy! Ała, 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 moje plecy!
Nie no nic, nic nie szkodzi.
O nie, znowu to... No ej, no Nitro troluje! Nie
Nie odwraca się do nich plecami.
Dobrze, dobrze!
Nie!
On nie może tak
Dobrze.
Dawaj śmieć!
często bić z góry. Nie, no deklasacja.
Nie no.
Co jest? Jaka...
Deklasacja totalna.
Jak
Ale gówno.
Została 1/3 zombiaków.
Bo co to się stało w tym momencie?
Co jest? Nie wiem, ale on ma jakieś TNT.
Pierdnął.
Dawać, nawalać teraz!
Dobra, gówno.
No chyba zombiaki mają małe szanse.
Dobrze, 3 punkty.
Dawaj mi ten miecz, to sam nawalę.
O!
Zaraz wyjmą ten miecz z dupy i go zabiją.
Małe gnoje wygrają.
Pierdol dmuchnie.
Nie, nie, nie!
Dobra, wygra. <laughs> Dobra, nice.
Co mówiłem?
Good job!
Poproszę punkt.
Wygrał mutant rycerz. W siódmej walce zmierzy się 300 gastów versus 50 orłów. Gasty wytypował Furson, natomiast orły Felipeza, Plumi, Mateusz, Flameusz i Shiba.
Bo to jest?
Tak, ej, tam...
No właśnie.
O dźwięk.
Ja cię kręcę!
Nie, żaden nie padł jeszcze orzeł.
Co jest?
Gaz OP!
Co ty gadasz?
Ej, ale gaz to miało też low HP bardzo. No nie pomyślałem o tym.
Ale dymy!
No, mają.
Co się
Gasy
Ale ty stary.
dzieje?
są chyba na hita po prostu.
Ej, orły przegrywają jak na razie chyba HP. 9 orłów padło, 10.
Oj, nie, nie.
Oj, no tu gasty wygrają, nie ma szans chyba na orły.
Ej, ja zmieniam zdanie.
Niestety.
<laughs> Nie, ale
Ja na gasty. <laughs>
Albo
im mniej orłów, tym jest łatwiej dla nich chyba.
W sensie...
im więcej gastów, tym jest łatwiej dla orłów.
Ciężej trafić. A no to
Bo gasty o
Ej,
też.
siebie po prostu strzelają.
generalnie...
Proszę, orły, zróbcie coś.
Jaki bed?
Nie bądźcie useless.
Ej no, patriotycznie, Polska górą, błagam was, orły. Ja mam nadzieję, że orły teraz... Nie, dobra, nie mam nadziei. <laughs> Nie mam nadziei.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Do wywalenia te orły.
10 orłów.
Byłem pewny, że orły zdeklasują, bo orły miały taki movement.
Ale zobaczcie, już w ogóle nie padają orły, w ogóle już nie padają. Przez to, że jest ich mało i ciężko je trafić, wtedy to rykoszetem dostawały po prostu.
Oby, oby.
No właśnie, oby nie!
O, Tani, trzeba ich trafić, proszę cię.
No nie.
6 orłów, proszę, to nie tak dużo.
Orły win, Iwo. 4, 3, nie.
Nie, dobra.
Dobrze!
Jak dobrze.
Orły za rzadko atakują i dlatego.
Ej, dobra, ej, długo, długo orły nie padły. O, dobra. Kurde, czemu ja mówię takie rzeczy, a potem wszystko pada i nie jest po mojej myśli.
Opa, <laughs> Jeden! I się pali chyba, czy nie?
Ostatni orzeł.
O, ale unika, co jest?
Tutaj jest.
O, tam lata, widzę go.
Ej, wygra, jeden orzeł w klat.
Ej, dostał, pali się!
Podpalił się. Podpalił się, zginie.
Wywalił się, nie!
Jest!
No.
Wygrały gasty. W ósmej walce zmierzy się 1000 szkieletów versus 100 uzbrojonych obrońców. Szkielety wytypował Furson, natomiast uzbrojonych obrońców Felipeza, Plumi, Mateusz, Shiba oraz Flameusz.
Ale one mają zbroję jakąś.
Dobra, windykatory koi.
Nie mają zbroi, tam gadasz głupoty.
No mają jakąś czapę, nie widzisz?
Windykatory są odporne na strzały, nie?
Nie, no nie, <laughs> weź.
<laughs> Nie, nie są, nie są. Windykatorzy nacierają!
Ale
Do ściany ich! Ej, odbiły się od nich ten! Strzały! Widzicie to?
Bez kitu są niezniszczalne na strzały.
Ej, nie wiedziałem o tym.
Ty, jak szybko lecą!
O,
<laughs> Szkielety luz.
Szkieletory, zobacz to.
Otrzymują damage, nie są odporne, widzicie? Ej, ale jeszcze, nie no, żaden nie padł. HP się przesuwa na stronę ten.
O, ale już lagów nie ma, to git.
Nie, jakby szkielety weszły teraz na plecy, te z tyłu, zrobiły obiegówę, to jeszcze by to wygrały, mi się wydaje.
No, chwilowo jeszcze się nie ma. Też mi się wydaje, że gdyby tak zrobiły, mogłyby wygrać.
Bo tutaj zobacz, niektórych tutaj przy ścianie, te przy ścianie ładnie strzelają.
Ale robią obiegówę, zobacz. No.
Jaki okrąg?
Ale pamiętajcie, że szkielety mają tylko kości, a oni mają jeszcze mózg.
A skąd wiesz?
Nic nie mają, ma tylko siekierę.
Ty, szkielety umierają, ale bossbar się wcale nie przesuwa tak bardzo, widzicie? One muszą mieć też loa.
Tak, widzę, widzę właśnie.
Ej, jest całkiem dobrze, ja jestem dobrej myśli.
nie jestem głupi, żeby na rangerów stawiać.
Padło tylko 400 szkieletów i 0 tych drugich.
<laughs>
O, dwóch padło!
Uuu, dwóch już padło.
O, dwa padły, dwa padły.
Padło dwóch! Oje, tako.
Jest ich, zobaczcie.
Totalna deklasacja ze strony szkieletów. Zabito już trzech.
Stary, ta tam tu jest.
Tak, ale bossbar wcale aż tak szybko nie leciał do tej pory, teraz szybko
Oj. Oj, oj, oj.
Nie no, nie no, ten jak zasuwa!
leci. <laughs>
Do ściany.
A ja myślę, że przykro
Szkielety luz!
Nie no.
mi Furson.
Przykro mi Furson, no.
Dobra.
Że nie sądziłem, że aż tak zostaną rozjechani.
Wygrali uzbrojeni obrońcy. W dziewiątej walce zmierzy się Hydra versus 10 mutant creeperów. Hydrę wytypował Plumi, a zmutowane creepery Felipeza, Mateusz, Flameusz, Furson i Shiba.
Ale zasuwam!
Ej! <laughs> Ej, ale to jest niesamowite, że macie
Proszę, creepery, kurwa.
Powiem tak,
też taką perspektywę.
O kurwa.
Ej, ale one skaczą i ile ich jest?
Przecież oni nic nie biją.
Ty, ile biją depsa! Ej, już padło parę creeperów chyba.
Dużo to mała.
No ale to te małe padają.
Nie, nie. Tak.
Mój robi 360 z jakiegoś powodu.
nie no.
<laughs> Wiem, w którym jesteś.
<laughs>
<laughs> Ej, kurde, ale dymy.
Ty, ale dźwięki!
Ale healują się, co jest?
Aha, bo się healuje, ja się healuję!
Proszę, kurwa, niech to spierdolą tą hydrę.
<laughs> Ty się healujesz? Nice, dobra, ej, ale OP.
Ale się!
Nie no, chyba raczej Hydra wygra, no.
Nie wygra!
No, możliwe.
To jest, ale ją podnieśli.
Ty, dobrze, w powietrzu! Jak nie spadnie.
<laughs>
To jest.
Dobra, ej, ale pali! Pali, pal!
Nic nie pali, nic nie pali.
<laughs> Pali, pali.
Jak będzie inaczej.
Ała, palę się!
Ej, w ogóle mapy jak pogryfowały, co jest?
Ej, dobra, Hydra do pół HP się zbliża.
Hydra ma... Ej, 77 creeperów, coś, 85.
Jak...
Creepery się mnożą same.
Właśnie. Ej, ile małych tam wchodzi?
<laughs> Dużo, dużo.
I właśnie ona ma na nie agro, ta Hydra ma...
Te małe wejdą, nie wiem, duchy wybuchną. Mój uznał, że nie walczy, on pierdoli.
Hydrę w trzeba trafić, czy nie?
On sobie stoi w dziurze.
<laughs>
<laughs>
Małymi creeperami.
Gdzie on stoi?
Czemu
Jak
Jak Hydra
podniesione?
poleciał!
leci!
To jest.
Ty, ale ogonem walnął!
Felip...
Dobra, no Hydra chyba win.
No nie wiesz.
Jaki win?
Co ty gadasz od klejeńcu?
Nie da.
<laughs> Dobrze powiedziałeś.
<laughs>
Całą arenę mi zgrifowali, co ja mam zrobić z tym?
I patrz, jak hydra obrywa, zobacz.
Creepery się leczą cały czas, no co jest? Zbyt OP te
No i to
Wow.
creepery.
mają dobrego taktyka mnie. Ja im mówię, kiedy się leczyć.
Tak. Ej no kurde, coraz więcej mapy zgrifowane.
Smutna prawda, ale creepery dociskają.
Hydrze coś nie spada HP od pewnego momentu. A dobra, jednak
Nie,
A to nie za ładnie.
spada.
spada, spada. Są trzy głowy, to nie jedna. O, Felipeza, mój creeper się na ciebie popatrzył, tak jakby cinematika robił.
Prawda, prawda. <laughs> Siema. A, bo ty jesteś w creepera. Hydra, uciekaj, odlatuj. W kosmos.
Let's go.
Bierz przykład z Nagi. Kogo ty palisz, ta hydra? Ej, ta hydra to jest największy troll odcinka.
Małe się rage'uje, wiesz?
Cieszę się, że nie obstawiłem hydry.
Dobrze, 0 HP.
Patrz, patrz to, patrz.
Ej, hydra! GG!
Wygrały mutant creepery. W ostatniej walce zmierzy się 300 niedźwiedzi polarnych versus 600 fantomów. Niedźwiedzie polarne wytypowali Plumi i Flameusz, natomiast fantomy Felipeza, Mateusz, Furson oraz Shiba.
Walka, proszę, niech fantomy wygrają, jak będzie poczwórna dogrywka. A nie, Mateusz obstawił! Nie mamy szans na wygraną, ja obstawiłem jak Mateusz.
No.
Mateusz tylko może wygrać albo ten. Nie!
To jak coś, to weź blikiem mi na telefon, nie? Masz mój numer telefonu.
Jak to nie?
Co one robią?
Te fantomy są jakieś upośledzone.
A, porażka totalnie.
One walczą z barrier blokiem na górze.
Ej, jak to kozacko wygląda, jak one lecą do góry i spadają, co jest?
No, ślicznie to wygląda, ty.
To nie?
Ale chmura z tych fantomów,
Creepy jak
O Boże.
ogromna.
tak się...
Jak to wygląda, jak one lecą w jednym miejscu w górę, a potem w dół.
Bardzo ładnie, stary, bardzo ładnie to wygląda.
Tylko jeszcze nikogo nie zabiły. <laughs> To jest problem.
<laughs>
A.
Ej, ale masa tu się dzieje z tych mobów, co jest?
Ale cudownie to wygląda.
Proszę, kurwa, niedźwiedzie.
Ej, ale szczerze, czy to nie jest najbardziej epicko wyglądająca walka dzisiaj?
Tak, to jest najbardziej spektakularna walka, jaką widziałem generalnie. Magiczne tornado, stary, takie jakby.
Niedźwiedzie wygrywają. Ej, teraz, ej, cały czas tu jest wymiana ciosów, nie? Ej, ale niedźwiedzie wygrywają, kurde. Miałem nadzieję, że fantomy będą deklasować, przez to, że ich dwa razy więcej mają dwa razy więcej życia.
Nie, wydaje mi się, że to jest na spokojnie wygrana fantomów. Nie wiem, o czym ty mówisz.
<laughs>
Nie, myślę, że na spokojnie.
<laughs> Nie ma szans.
Ale serio tak mówisz?
Tak, naprawdę.
No dobra, no
No.
Nie, niedźwiedzie zdeklasowały.
ja bym chciał, no ja obstawiłem fantomy. Dobra, idźcie wszystkie!
Wow. Wow, ale to ładnie wygląda!
Ale jazda.
Jaki nalot!
Część stwierdziła, że
Let's go.
Jo.
pierdoli to idzie do góry.
Nie no, fantomiki, proszę was!
Teraz szczerze powoli przestaję wierzyć, że wygrają.
35.
Nie no, nie udało się.
Nie udało się.
Szczerze,
No.
Ja miałem nadzieję, że te fantomy będą zlatywać na dół, walić jednego hita i uciekać na górę, że nawet hita nie dostaną od nich przez to.
No a one dostają z 5 hitów od pięciu oboju.
No a one spadają na dół i tam zostają, aż umrą.
Dobra, ostatnie 4! Ostatnie 2! Dobra, klaczują to!
Uciekaj, uciekaj! Wzywaj kolejnych!
Do kosmosu, do kosmosu! O, podwójny atak walnął i nie otrzymał w ogóle dipsy, widzieliście to? Ale OP Phantom!
No po prostu w środek idzie. Samobójstwo.
Nie! Uwaga, czyli patrząc na to, że punkty ściśle są razy 2, znowu straciłem 100 zł.
Chyba. O, wyleciałem poza strefę.
Gratulacje dla Flameusza!
Kratki!
Gratki!